Konieczne jest, aby lokalne kościoły obrządku łacińskiego w imię synodalności pomagały wiernym wschodnim, którzy wyimigrowali, w zachowaniu ich tożsamości i kultywowaniu ich specyficznego dziedzictwa bez poddawania się procesom asymilacji. No i ten punkt budzi moje największe obawy, bo Kościół grecko-katolicki w Polsce po drugiej wojnie światowej, po akcji Wisła, kiedy prymas Polski otrzymał specjalne pełnomocnictwa co do wiernych Kościoła grecko-katolickiego, który został zdelegalizowany, który został pozbawiony swojej hierarchii. I historia naszego Kościoła w powojennej Polsce bardzo mocno pokazuje, czym była ta opieka Kościoła łacińskiego nad wiernymi Kościoła grecko-katolickiego. Nie zawsze, a właściwie w większości przypadków nie przynosiło to pożądanych rezultatów, ale była to szeroko rozumiana latynizacja. Tutaj mamy